Witam Was w odcinku mm, z openingu, unboxingu edycji kolekcjonerskiej Assassin's Creed Shadows. E, dzisiaj dostałem paczkę i tak, mm, paczkę, którą sam zamówiłem. Będziecie mieli link w opisie, z której strony zamówiłem eee, ją. I tak, seria sama z Assassin's Creed nie pojawi się na kanale. I to już wam mogę obiecać. Mm. Ze względu na to, że strasznie to zależy od mm, e, w sensie, no wprost powiem, Assassin's Creed seria zależy tylko i wyłącznie od e, trafia do konkretnych odbiorców. A, a mój kanał nie jest typowo kanałem od Assassin's Creed. Już kiedyś próbowałem nagrywać Assassin's Creed i się w ogóle to nie przyjęło. Bo tam, wiecie, jakby pojawił się pod filmem jedno wyświetlenie chociaż, albo dwa wyświetlenia pod filmem z Assassin's Creed Mirage, no to okej. Bym prowadził dalej serię, bo może koniec końców by to się przebiło jakoś bardziej do e, większej widowni. Mm, natomiast Assassin's Creed Mirage w ogóle nie robił wyświetleń. A to był jeden z tych powodów, dlaczego zrezygnowałem z nagrywania go. I tak, ja wiem dobrze, że powinniśmy nie kupować gier przedpremierowo. Tylko ja kupo-, zamówiłem e, tą edycję kolekcjonerską z, z około ponad pół roku temu. Wtedy, kiedy jeszcze, wiecie, Ubisoft nie był na granicy upadku, tak umówmy się. Więc ja muszę stanąć, bo na siedząco to mogę typ podetrzeć. Dobra. Dodam na ziemię.
Ale mnie widać teraz. Dobra, dajmy to tak może. Będzie lepiej. A tylko dalej siądę i tyle. Ogólnie to po raz pierwszy w tym kadrze nagrywam, bo zazwyczaj to widzieliście mnie tam. Na tym, na kanapie. Więc tak. Po kolei. Wszystko. No to co mamy? No mamy grę. Oczywiście, jak to powinno być. Bez płyty oczywiście. Um, Okej. Steelbook standardowo. Dwie płyty. Już wychodzi, że na konsolę bardziej. Ale do kolekcji tam do gier moich na półkę z grami, albo tutaj właśnie na tą gablotkę gdzieś się znajdzie miejsce, znajdzie na to. Mamy coś takiego. Wiem chyba, do czego to powinno być. Metalowe, o dziwo. No i tak, to tu mamy. Znaczy, że to jest artbook. Tak. Mamy artbook. Ładny, nie będę ukrywał. Podoba mi się to wygląd. E, to tu. Tu znajduje się mapa świata. Tak. Zgadza się. Kuźwa, zawsze te mapy to mnie męczą, żeby ich nie potargać. Nie wiem, jak to będzie widać, bo kamera nie jest dostosowana za bardzo do chyba do nagrywania takich rzeczy. Ale no. E, a tu mamy kopertę. Szkoda, że tutaj nie ma tej pieczątki. Tej woskowej pieczątki. Bo to by, mi się wydaje, że byłoby lepsze. Zrobiłby większy efekt. Wow.
Kartki z postaciami z gry. Nie rozumiem trochę tego, ale okej. Spodziewałbym się w tej kopercie listu bardziej jakiegoś podziękowania czy coś w tym stylu, ale mogę się mylić. Od razu mówię, że ja przepraszam was za to, jak mówię, bo mówię przez nos. Więc no. No i mamy... Boże, nigdy nie pamiętam, jak się nazywa to. Ale to jest właśnie... Ten stojaczek jest pod to właśnie. To jest zostało takie coś. Nie będę ukrywał, fajne, ale... Mm. Powiem tak. Na kamerze to fajnie wygląda. Ale w realu to wygląda tak... No, tak średnio bym powiedział, tak średnio. Ale dobra, niech to wisi to tak na razie. Żeby było w kadrze. No i co, przechodzimy w zasadzie do najważniejszej rzeczy, bo do samej w sobie figurki. Jak się nie mylę. Dobra, jak wyciągnę, to się, to się widzimy. No i mamy figureczkę z naszymi bohaterami nowej części Assassin's Creed. No, powiem tak, to jest moja pierwsza w zasadzie taka figurka z edycji kolekcjonerskiej, więc nie wiem, jak to mam ocenić.
Nie wiem, no jest ładna, ale wydaje się mi, że mogłaby być lepiej zrobiona chyba nadal. No patrzę na to, że na przykład, no nie no, może to miał być taki był zamysł, nie wiem, nie mi oceniać za bardzo. Ogólnie no, mówię, no jak, kurde nie wiem, wydaje mi się, że jak za tą cenę, to ile to kosztowało, to wydaje mi się, że trochę za dużo, ale no bo tak jak mówię, no tu mamy kod, to fakt, że to jest gra w, no nie wiem, no ciężko mi powiedzieć, no. Dostajemy element z katany. Sorry, nie pamiętam, jak się to nazywa. Ja mimo tego, że lubię Japonię, to jest właśnie czasy samurajów i tak dalej, to nie ma mowy, że będę pamiętał to. Nie wiem, mam jakąś do tego dziwną, krótką pamięć. Dwa obrazki wykonane na papierze i to takim delikatnym. No, mapa standardowo, jak to w grach. Mapa świata. Artbook, no to wiadomo. Chyba z Cyberpunka nie miałem artbooka, ale nie pamiętam. Ale z Cyberpunka to miałem trzy podszówki chociaż. Plastik, powiedzmy, to jest połączenie papieru z plastikiem jakiegoś. No artbook nie będę ukrywał, fajnie mi się podoba bardzo to. Ten znaczek asasynu.
Steelbook. O, kuźwa. No mam beznadziejne oświetlenie. Będę musiał pomyśleć jeszcze nad nim. Eee, no to mamy Steelbooka. No taki może być. No i coś, co miałem największe nadzieję, to jest to. To jest Credo Asasynów po japońsku, jeżeli się nie mylę. Się zaraz upewnię. No, tak to byłoby, że to jest Credo. Tak podpisane bynajmniej, to mi się wydaje. Ale właśnie, no patrzę na to, że to jest Ubisoft. Wszyscy chyba wiedzą, co się dzieje z Ubisoftem i w jakim kierunku to zmierza. I osobiście, no i ja nie chcę sobie bronić Ubisoftu ani nic w tym stylu. No bo umówmy się, no Ubisoft sam sobie dołożył wiele gwoździ do trumny. Sami sobie są sobie winni. Sama rzeczy związane z samą premierą gry Assassin's Creed Shadows to no sorry, ale jak ponad pół roku temu zamówiłem przedpremierówkę, bo premiera miała być w grudniu w tamtym roku. W grudniu albo w listopadzie, już nie pamiętam. Kiedy była faktycznie pierwsza data zapowiedzi, że ma być premiera. A my dostajemy premierę dwudziestego marca, końcówka marca. Jest premiera gry, gdzie miała być najpierw w lutym, najpierw w styczniu, potem w lutym, a teraz w marcu. Ech. Powiem tak, szczerze, to mam nadzieję, że została nie ich firma wykupiona, bo Ubisoft, nie będę ukrywał, jest dobrą firmą, ale mają złe decyzje podejmować. To się dotyczy to samo, co się wydarzyło z Dragon Age, Veilguard, e, czyli nawet już nie pamiętam, kto to odpowiedzialny był za to, chyba BioWare, ale nie jestem pewny. Jeżeli się pomyliłem, to przepraszam was za to. Ale to, to, to na przykład Avowed, Studio Obsidian, jak się nie mylę, chyba zostało zamknięte? Chyba tak?
Nie wiem. W internecie nie ma takich informacji. A bynajmniej nie widzę. Mm. Szczerze, ja wolałbym, żeby zostali wykupieni, bo mi się wydaje, że jeżeli byliby wykupieni w szczególności przez jakąś japońską firmę, japońskiego wydawcę, to mam wrażenie, żeby wyszli na tym o wiele lepiej. Ale się mogę mylić. Nie, sie-, nie siedzę w game devie, nie zajmuję się programowaniem ani nic z tych rzeczy. Inaczej, prawdopodobnie może dostaniecie film, jak, jak przejdę sobie, czy tam dojdę do połowy fabuły Assassin's Creed Shadows samemu sobie prywatnie, to dostaniecie może jakieś podsumowanie takie tej gry. Bo tak jak mówię, nie będę kręcił, nagrywał tego, bo to nie ma sensu i tak jeszcze jesteśmy w trakcie Stalkera dwójki. Chociaż nie wiem, ile tam zostało mi do końca faktycznie tego Stalkera. Mm. No ale co mam powiedzieć, no. Ogólnie mam nadzieję, że rynek gier się naprawi, bo to, co się działo przez te ostatni rok w szczególności, to no to było piekło. Nie będę ukrywał. Żadnej gry w zasadzie w tamtym roku nie kupiłem z żadnych z nowych. Nie licząc Stalkera, którego tam mówię, a dobra, kupię go jako jedynego przedpremierowo. Ale tak to nic, totalnie nic nie było z gier nowych wartego grania dla mnie. No bo chyba w tamtym roku faktycznie no my nic takiego na kanale nie mieliśmy.
No, subskrypcja wróciła. Któryś tu siedemnaście, siedem, cztery, siedem. Treści, pokaż te treści. No tak, Ghost of Tsushima ogrywaliśmy. A nie, była premiera. Dobra, faktycznie. Eee, The Casting of Frank Stone. Co ogrywaliśmy, które się średnio przyjęło, muszę przyznać. Eee, a, to też było z tamtego roku. Nobody Wants to Die też średnio się przyjęło. No, Final Fantasy, ale no Final Fantasy to jest tak samo jak z Assassin's Creed Shadows. Z Assassin's Creed serią. Że to tylko trafia do wybranego grona. Mm. No ale tak to no, nie było nic. Tak jak patrzę. No dobra, jeszcze Arizona Sunshine dwa. Ale to faktycznie w tamtym roku w styczniu wyszło? To jest szósty odcinek. Nie, ona wyszła dwa lata temu. Okej. No się mi coś nie pasowało. No. Której też w sumie nie ukończyliśmy, ale to powiem wprost, nie ukończyłem jej ze względu na to, że potrafiła się wykrzaczyć. Gdzie ja na V R nie mam problemu, żeby grać, bo lubię na V R sobie od czasu do czasu pograć, ale to, że się gra wykrasza ci po dwóch godzinach gry, gdzie ja nagrywa, musiałem nagrywać na V R kilka odcinków na raz, cztery minimum, bo się nie opłacało mi odpalać, yy, opłacało, nie opłacało. Czasowo mi to, to było bez sensu odpalić, podłączyć V R-a, przygotować to wszystko tutaj miejsce na to, żeby tylko trzydzieści minut powiedzmy nagrać filmu i odpiąć wszystko na nowo. No, miało się to z celem. No i to. Tak w sumie no, w sumie bez wstępniaka typowego wleciałem, bo nie chcę za długo też tego nagrywać. Chcę to wrzucić jeszcze dzisiaj przed premierą, chociaż zastanawiam się, czy to nie wrzucić po prostu w dniu premiery faktycznie Assassin's Creed Shadows. Eee.
Tak jak mówię, dostaniecie link w opisie do strony, z której to zam- zamówiłem. Ogólnie tam często zamawiam sobie gierki, zamawiałem gierki na konsolę. Od pewnego czasu nie kupuję, no bo większość gier to jak już to wolę kupić sobie typowo przez PlayStation Store'a czy na P C ta na konsoli, w szczególności w ostatnim czasie to mało gram. No i co? Mm, ogólnie ee, Death Stranding. Ogólnie zobaczymy, może w piątek, może sobotę, jak będę się czuł lepiej. Mm. To ruszymy z streamami z Death Stranding jeden. Mm. W przyszłym tygodniu nie wiem, czy się filmy pojawią. Postaram się, żeby chociaż były dwa filmy w przyszłym tygodniu, ale nie obiecuję nic. No i co? Co tu jest? Figurka, karty z grafikami, list od Hideo Kojimy, figurka Dolmen, dziewięć centymetrów, pudełko kolekcjonerskie, jakieś przedmioty do e, kosmetyczne do gry. Kurde, nie wiem, mam wrażenie, że te edycje kolekcjonerskie to mało mają w sobie. Nie wiem, to powiem tak, przede wszystkim zależy mi na premierze e, Dying Lighta. Dying Lighta The Beast, tylko że nie wiemy, kiedy wyjdzie. No w sensie wiadomo, że latem, ale kiedy dokładnie to nie wiem. I jeszcze po, a, i Wiedźmin czwórka. Ale też nie wiadomo, kiedy wyjdzie.
Ale to będą na pewno jeszcze dwie gry, które na pewno będę chciał mieć w wersji kolekcjonerskiej raczej, jeżeli będę, będzie kasa na to, bo nie dostałem raczej kolekcjonerki od twórców. Za mały kanał, żeby coś takiego. Od Ubisoftu raczej nie dostanę. Już nigdy, ale trudno. Eee, dobra. Nie będę dłużej tego, nie będę przedłużał tego openingu, bo i tak długo to już jest. Więc trzymajcie się, do usłyszenia. No i pamiętajcie, subskrypcja, łapka w górę i komentarz, żeby zwiększyć zasięgi. No i cel tysiąc subów do końca roku. Mam nadzieję, że się uda, ale różnie z tym bywa. Trzymajcie się. Yo!